Hej, cześć, siemano, siemaneczko, ja jestem Paweł Sky i witam was wszystkich bardzo serdecznie w Assassin's Creed Mirage. Moi drodzy, dzisiaj lecimy dalej i to jest już drugi odcinek, który nagrywam z rzędu, bo stwierdziłem, że nie będę jakby, wiecie, oczekiwał sobie danego momentu, tylko po prostu lecę, chcę to jak najszybciej, moi drodzy, zrobić i mieć to po prostu już z głowy. I tyle mam do powiedzenia, moi drodzy, a wam jak się odcinek spodoba, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale. Co jest? O kurwa, mam brak tego, dobra. Kto niby coś zauważył? Dobra, nie wiem, moi drodzy, ale kogoś tu mamy. To jest on? Powątpiewam. Mogę z nim pogadać? O.
Who did this to you?
The jailer.
Where is he?
With another. Beneath us. Death will come for him soon.
He may be speaking of Ali. I pray I am not too late.
Okej, no to wchodzimy wyżej.
I never thought demons could walk the earth. That man is evil.
Do not lose hope.
That is what
Kurwa, on się zbagował i spadł na dół.
he wants to break us. He already has.
Jak mnie niby zauważyłeś, kolego? Hmm? No pochwal się, pochwal się. On spadł autentycznie tam na dół. No dawaj, wyłaź, bo ja nie mam czasu, człowieku! Mi czas, kurde, leci, a ty... Dobra. Aha, tu jest zamknięte. No to kurwa nieźle. Dobra, mam pomysł. Ale nie wiem, czy on się uda. Idzie? Dobra, udało się.
Your fate is sealed.
Dawaj, szybko schodzimy na dół. Tu? Tu chyba. Jezu, ja nie wiem, gdzie ja mam iść. Jeju. Tu gdzieś idę, wchodzę gdzieś w zakamarki, jakieś klucza nie mam, kurwa mać. A gdzie ten klucz jest? Ktoś ma ten klucz w ogóle tu? Chuja, nikt go nie ma. Może tu jakoś muszę zejść. Tam na dole ktoś jest?
Nie wiem, panu, powątpiewam, ale okej. O, tu mamy coś. Ja nie wiem, autentycznie e, mam wrażenie, że te gry... Cicho. Gdzieś idę. Gdzieś kurwa idę, ale nie wiem gdzie. Tu gdzieś idę, dobra, jest dobrze. Ja pierdolę.
Your mother's ass. I can keep doing this, little rodent. The question is, can you?
Mordo, to ty? Dobra, to chyba on.
And you are?
Basim, friend to Noor. Let us save the details for another time. We need to get you out of here.
Slow yourself, Ya Azizi. We cannot leave, not yet. I need to get into the guards' quarters.
What for?
It is Al-Ghul you are after, is it not? The guards of this prison serve him. They take shifts escorting groups of prisoners to dig sites under the cover of night. If we can find their orders, we may know where Al-Ghul is going next. Is that reason enough?
Stay close to me, stay low, and do not...
Oh, come, Basim. I know how to defend myself.
Really? What with?
Let's try not to get in each other's way.
<laughs> Kurwa. Chłopie. Ja cię przed chwilą uratowałem, może trochę szacunku, co?
Tell me, Basim, because I must know, just how did you make it down here?
Easy. I sucked in my belly and wiggled through the cracks.
Take it as a compliment. I know your kind like to frolic in the dark, but even the world's greatest thief would steer clear of this prison.
Ali, one day I will tell you all about my past.
On się schyla, schyla się, dobra. Bo już myślałem, że kurwa idzie na pałę, nie?
Then you will understand.
Such Hmm.
Taki... Taki ziomek odważny. A już przed chwilą myślałem, że idzie na pałę, dobra. Dawaj tędy. Ruchy, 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 ruchy. Tu wszystkich wyczyściłem, także nie ma szans, żeby ktoś mnie zauważył.
Guard's room is through that door.
Kurwa mać, co jest?
Ej, no skąd oni się wzięli? Przecież wyczyściłem ich. Co to ma być?
We will not have much time.
Break it down!
Ali!
I heard you!
Over there, by the armor! Hurry!
I have it!
Take it to Roshan, my master. She is with your rebels at the Watermill stronghold. I will slow the guards. Now go!
O kurwa, dobra, uciekamy, nie ma sensu.
Fight smarter.
Spierdalam! Kurwa, się zblokowałem na nich.
The guards remain on high alert. Until I change that, I should not regroup with Ali. The risk is too great.
Uciekam! Zamknijcie mordy! Dobra, spierdoliłem gdzieś im. Gdzieś im uciekłem. Usuń listy gończe, no naprawdę. Jak ja niby mam to zrobić? Przecież ich jest tu milion, patrz.
Hey, that's your face on the poster!
Zamknij mordę.
Right. Back we go.
Dobra, ja nie wiem. Kurwa mać. O dobra, mamy jedno. Te kurwy się porozstawiały po tych domach wszędzie, patrzcie to.
I need
Wypierdalaj z drogi! Co za... Łuby. A czym się przekupuje tego śmiecia? Może bym przekupił go czy coś? Nie no, ja bym wolał sam te.
best keep to the shadows. Ali has gone and regrouped with the rebels.
No i dobra, dałem radę.
Roshan should be there by now as well.
O kurwa, aż tam? No dobra.
From cloud that way.
Co ja użyłem? Coś użyłem. Aha, uleczyłem się, no to kurwa. A nie chciałem tego robić, no ale chuj, dobra. Ej, dwa punkty umiejętności mam, czemu mi nikt nic nie mówi? Dobra, mm, lądowanie z przewrotem. O, to może być, to może być fajne. Kieszeń na eliksiry. To takie średnie, Bys-, bystro siękidu. Ja myślę, że to y, sobie weźmiemy. Ponieważ, moi drodzy, zając moje umiejętności, których nie mam, e, najprawdopodobniej będę co chwilę spadał z czegoś tam. No. E, dobra. Lecimy, nie ma czasu. Jalla, jalla. Ej, którym się tu... Podążaj drogą. Podążaj drogą wyznaczoną. Gdzie ty kurwa jedziesz, Basim? Dobra, chu... Przebijemy się przez te miejsca. Kurwa, już wolę biec, tak szczerze, wiecie? Bo ten wielbłąd czy chuj wie co to tam jest. Jedzie tak powoli. Tamten odcinek w ogóle wyszedł siedemnaście minut. Yy. Dawaj, wskakuj do niego teraz. Może zdążę. O! Przyspiesza! Ja chyba będę musiał na następny odcinek sobie ogarnąć jakiegoś konia czy coś. Bo no nie jest za ciekawie. O! Teraz jak przyspieszył! Ja nie mogę. Normalnie coś niesamowitego, jak ten wielbłąd czy chuj wie co przyspiesza. Młyn wodny. To tutaj mieliśmy się z nim spotkać, tak? Oczywiście zaraz wejdziemy sobie na...
This looks like the place. Now where is Ali?
Ali drze pizdę, kurwa, z tego co widzę już. Sobie wejdę już na ten. On już się zadomowił tu z nimi. Dosłownie chwilę temu przybył i już się z nimi zadomowił. To się nazywa refleks. No dobra, pogadamy z nimi, będziemy kończyć odcinek, nie?
Oj, oj. Skacz. <clears throat> Dobra. Co wy tu drzeta te japy? Ludzie. Daj ta człowiekowi spać. <laughs> Ja nie mogę, czemu to...
All credit where it is due, for this man came to my aid at my darkest hour. And from what I have heard, I am not the only one. I will pay a great tribute to you in a chronicle of our exploits. But we must first write the end of it. Come.
Come! Come, come! <laughs> Jest Roshan.
I see you two have met.
Only briefly. But the night is young and there is much to discuss. About what you can procure for me.
Our means are limited, but rest assured I will listen to your needs, Ali. Later. Share what you know about Al Ghul so that Basim may do what he's come here to do.
Yes, yes, yes. Your affairs before mine. But just this once. Al Ghul sends orders to the prison guards detailing where to dig around Baghdad. But it's not just prisoners he's using.
There is a promissory note for workers here. It looks like Al Ghul arranges to purchase migrant laborers as well.
Who in Baghdad could make these sorts of arrangements without raising suspicion?
There is but one man, Masoud al-Yaqub. He runs Baghdad's soap mills, finds paying work for foreign settlers, most of them Persian.
So he forces these laborers into working his dig sites, all under the guise of providing them with a livelihood.
Beshi!
He tracked down one of Al Ghul's dig sites, posed as a prisoner. What happened?
The search turned up nothing, but that did not stop the guards from trying to silence us. I cracked one skull and fled. I doubt the others were as lucky.
A foolish thing to do with nothing to show for it.
Not nothing. Al Ghul will be at the Caravanserai. I overheard the guards talking.
Of course. Merchants from all over stop there to rest. If Mas'ud is buying migrant workers, it is likely the Karwansarai is where he conducts his affairs. What does he look like?
He is a large man, favors adornments like jewels and silks from the East.
Then he will be hard to miss. It is time, Basim.
What is your plan?
That will be for Basim to decide.
Basim? Alone? No. Let me gather some men.
And allow for foolish spectacle. Your day to display your prowess will come, but this day belongs to Basim. Consider it part of our agreement. Basim,
I am ready.
then walk with me.
No dobra, moi drodzy, ale tym myślę, że już zajmiemy się w następnym odcinku, także jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, a ja lecę. Na razie.